Ty masz pranki, to ty mów suchara jakiegoś.
Ja nie mam takich dobrych, <laughs> ja mam strasznie suche.
<laughs> Mogą być tak, właśnie o to chodzi, suche.
No to się nie nadaje.
Cześć kochani, z tej strony Kamil. Nie tak dawno temu Lech zwrócił się do mnie o pomoc w doborze podzespołów i poskładaniu komputera. Ja oczywiście jestem bardzo pomocnym człowiekiem, więc jakżebym się nie zgodził. Także dzisiaj w studio będzie profesjonalny streamer. Zadamy mu parę pytań, które być może Wam również się przydadzą gdzieś podczas początków kariery streamerskiej albo po prostu interesuje Was, jak to troszkę wygląda od kuchni. Myślę, że będzie o czym porozmawiać, ale zanim Lechu tutaj przyjedzie, żeby ten komputer odebrać, musimy go najpierw poskładać. Także chodźcie zobaczyć, pokażę Wam, co przygotowaliśmy. Procesor, jaki zagości w komputerze Lecha, to Intel Core i9-12900K. Świetnie przyjęty ze względu na wydajność na najwyższym szczeblu w grach i aplikacjach profesjonalnych, a dla streamera szczególnie przydatna jest mieszanka rdzeni Performance i Efficient, bo gra siądzie na tych pierwszych, a OBS na drugich i nie ma mowy o spadkach wydajności. A, i przy okazji jest to naprawdę ładnie zapakowany procesor. Posadzimy go na płycie głównej Z690-A Gaming od Asusa. Jeśli chodzi o łączność, nie brakuje tu niczego. Wi-Fi 6, portów USB pod korek, świetny kodek audio ALC 4080, a do tego sekcja zasilania w układzie 16+1 bezproblemowo poradzi sobie z prądożerną i dziewiątką. Z taką sekcją płyta nie potrzebuje chłodzenia, ale obudowa radiatorów, pomijając praktyczny aspekt, prezentuje się świetnie wizualnie. Tutaj Asus w ogóle ma bardzo kontrowersyjne hasło, tak troszkę zachęca, mam wrażenie, nie w taki sposób, jak powinien ludzi, ponieważ jest napisane, że najpierw gramy, później praca. Nie wiem, czy tak to jest, czy tam nie martwimy się o podatki, rachunki i tak dalej. Zagrajmy sobie najpierw w koda, czy w coś. Paweł, to dla którego komputer składamy, na szczęście ma połączone pracę z graniem, także odpowiedzialne podejście, wszystko jest ok z tej strony. Pamięć operacyjna to 32 GB w wydaniu Trident Z Royal od G-Skilla. Najpiękniejsze lub najbrzydsze, robiące wrażenie lub tandetne. Wszystko zależy od osobistych preferencji, ale obok tego RAMu nie da się przejść obojętnie. No i ze względu na ten model zdecydowaliśmy się na DDR4. System posadzimy na 1-terabajtowym dysku WD Black SN850 w wydaniu Call of Duty oczywiście, a za dodatkowy magazyn danych posłuży Samsung 980 Pro o pojemności 2 TB. Procesor schłodzi bardzo popularne w ostatnim czasie AIO, zapewne ze względu na genialny ekran LCD na blokopompie H150i Elite LCD od Corsair, ale zmienimy w nim wentylatory. Generalnie to jest fajne, wygodne, że tutaj jest już pasta zaaplikowana, ale mamy gorący procesor, a to, co Corsair daje, to nie jest najlepszej jakości pasta, no jest spoko, Ale są lepsze. Paweł prosił, żeby zainstalować mu wentylatory Lian Li. One się dokładnie nazywają Unifan SL120. No i poza tym, że bardzo ładnie świecą, mają fajne obramowanie, takie tutaj tylko z dwóch stron, więc jest to podświetlenie takie stonowane, delikatne. To jeszcze jest najfajniejszy myk, jaki widziałem przy okazji wentylatorów, a mianowicie opcja Daisy Chainu. <laughs> Chwila i mamy złożone trzy wentylatory. Tutaj będą trzy wentylatory na ścianie tej od płyty głównej, trzy z dołu zaciągające i trzy na chłodnicę. Także mamy komplet takich fajnych wentylatorów. No i co jest w tym takiego, poza tym, że złożone są i fajnie się trzymają, no to one są połączone również, tutaj są styki, tutaj, czyli kable mamy tylko od tego ostatniego wentylatora w układzie, że się tak wyrażę. A wszystko ułożymy ładnie w obudowie, której nie było jeszcze na naszym kanale, mianowicie Lian Li O11 Dynamic. Bardzo ciekawa buda, która daje fajne możliwości konfiguracji chłodzenia IO i wentylatorów. Jest mega przestronna i funkcjonalna, a przy tym ma naprawdę nietuzinkowy wygląd. Fajny myk jest z zasilaczem, ponieważ no, tutaj jest troszkę inaczej niż zwykle montowany, ale o co mi chodzi? Tutaj jest bardzo dobry dostęp do wszystkich złączy, także jak mamy w pełni modularny zasilacz, to nie ma problemu, żeby go sobie najpierw osadzić, a potem podłączać konieczne kable, ewentualnie coś dołożyć, jak z czasem przyjdzie potrzeba. To jest fajne rozwiązanie bardzo.
A skoro o tym mowa, mamy konkretną bestię 1200 W od Be Quiet w zasilaczu Dark Power Pro 12, który nie tylko dostarczy nam wystarczająco sosu, ale zrobi to ze stylem.
Komputer poskładany, zaraz pokażemy Wam efekt z przodu, jak to wszystko wygląda. Jestem bardzo zadowolony, ale najpierw muszę się pochwalić porządkiem z kablami. Zobaczcie, jaki profesjonalny cable management, to po prostu mucha tutaj nie siada i wszystkie osoby, które mówiły, że Kamil to nie umie cable managementu, no to teraz zobaczcie sobie, co Kamil nie umie. No, jak to powiedziałeś? Zdolny, ale leniwy, tak? <laughs> Zdolny, ale leniwy.
Aha, i nie powiedziałem Wam o najważniejszym. Karta graficzna, jaka siądzie w zestawie Leha, to RTX 3080 Ti w wydaniu ROG Strix od Asusa. Moim zdaniem są to jedne z lepiej prezentujących się kart w obecnej generacji ze względu na spory, ale stonowany pasek z LEDami. Nie wiem jak Wy, ale w moich oczach komputer prezentuje się świetnie. Mamy tu naprawdę sporo LEDów, ale wentylatory Lian Li nie są jakieś krzykliwe, przez co uniknęliśmy efektu choinki. Robotę robią również kable od zasilacza w oplocie pospinane grzebykami. Prosta rzecz, a cieszy.
O wydajności takiego zestawu nie ma chyba sensu gadać. Wszyscy widzieliśmy już, jak radzi sobie 3080 Ti w zestawieniu z 12. generacją procesorów Intela, więc nie będę Wam przynudzał benchmarkami i zaproszę już do studia właściciela tego kozackiego zestawu.
Cześć Paweł, witam Cię, fajnie, że wpadłeś do nas do studio.
Witam bardzo.
Zanim zapytam Cię, jak podoba Ci się Twój nowy komputer, chciałbym troszkę w inną stronę pójść. Myślę, że również nasi widzowie też się zastanawiają, dlaczego co tydzień w Call of Duty jest aktualizacja 80 GB.
Powiem Ci, że również nie wiem, ale przygotowałem się tym razem i w tym komputerze mam specjalny dysk tylko na Call of Duty.
Tylko na Call of Duty.
1 terabajt, chyba wystarczy.
1 terabajt, na jakiś czas, na jakieś 2-3 miesiące pewnie wystarczy.
To 2-3 update'y, tak.
Tak. Dobrze, to w takim razie to mamy już z głowy. Powiedz, jak podoba Ci się Twój komputer nowy? Czy jesteś zadowolony z efektu?
Tak, jestem bardzo zadowolony, bo jest to tak naprawdę mój pierwszy komputer, który zrobiłem też nie tylko jeżeli chodzi o, powiedzmy, specyfikację i moc, ale też o wygląd. To jest taki idealny pode mnie, tak jak chciałem, żeby wyglądał.
Tak, czyli tutaj zadowolony musisz być, bo tutaj Paweł kierował nami przy doborze tych podzespołów, także tutaj wszystko jest wizualnie dobrane tak, jak chciałeś, żeby to wyglądało.
Tak.
A ja się jeszcze postarałem, po raz kolejny powiem, żeby kable były poukładane tak, <laughs> żeby ta mucha nie siadała.
Dokładnie. Dajcie znać, czy Wam też się podoba.
Spoko są kable, nie? Dobrze, to teraz powiedz nam, dlaczego akurat taka specyfikacja?
Bo ja streamuję tylko na jednym komputerze. Wiem, że to popularne jest ogólnie streamowanie na dwa, ale ja zawsze byłem przy jednym. Pomimo tego, że streamuję przez kartę graficzną, to i tak w pewnym stopniu obciążony jest ten procesor. I w tej właśnie najnowszej generacji jest to ponoć ulepszone i jakby nie obciąża tak procesora, tak?
Tak, to znaczy mamy ten podział na rdzenie Performance i Efficient i OBS, w którym Paweł nagrywa i streamuje. Będzie ładnie się rozkładał na rdzeniach Efficient, a gra będzie chodziła na rdzeniach Performance i nie powinno być tutaj naprawdę już teraz żadnych spadków na wydajności. A powiedz mi w takim razie, bo specyfikacja taka pod kątem streamowania, a masz też dosyć potężną kartę graficzną i to mnie bardzo ciekawi, bo ja to mogę sobie sprawdzić, że faktycznie jest tyle i tyle klatek, ale mnie w tym Call of Duty sprzątną w 5 sekund. Natomiast ty zajmujesz się tym profesjonalnie, powiedz, czy faktycznie więcej klatek się przydaje w grach.
Na pewno się przydaje więcej. Pierwszą różnicę właśnie było widać przy tym skoku, jak wchodziły te monitory 144 Hz. No i trzeba było mieć jakby troszkę lepszy sprzęt, żeby no zauważyć tą różnicę, więcej tych FPS-ów, tak? Tam powiedzmy, żeby odpowiadała liczbie odświeżania, wtedy można już widzieć tą różnicę. Ale teraz, przechodząc na 144, na 240, również widać tą różnicę. To trzeba zobaczyć na żywo i porównać, ale naprawdę, jeżeli postać przesuwa się dosyć płynnie, to naprawdę łatwiej wycelować i pokonać takiego przeciwnika.
Ja bym w ogóle Zaprosił jeszcze kiedyś Pawła tutaj do nas do studio i fajnie by było zrobić taki test. Nie? Że sprawdzimy sobie na jednym komputerze, który będzie troszkę słabszy, albo nawet ta sama specyfikacja, ale monitor 60 Hz, czyli mamy to ograniczenie do 60 klatek, a z drugiej strony monitor 140 Hz. Wpadłeś na coś takiego?
Jak najbardziej mogę wpaść.
Wpadłeś, a wy byście obejrzeli na pewno, także kliknijcie subskrypcję i łapkę w górę też kliknijcie, jeżeli podoba wam się ten pomysł.
Potwierdzimy.
A teraz chciałbym cię zapytać, czy masz jakieś porady dla początkujących streamerów czy e-sportowców, ponieważ wydaje mi się, że wśród naszych widzów, poza tym, że mamy sporo fanów technologii, to również jest sporo fanów i aspirujących młodych, profesjonalnych streamerów. Czy masz dla nich jakieś porady?
Na pewno pierwsza to taka, żeby nie naśladować mnie, bo ważne jest bardzo to, żeby być regularnym, systematycznym w streamowaniu, mieć najlepiej stałe godziny, wtedy widzowie wiedzą, od kiedy do kiedy jesteście. No i żeby się przebić, to na pewno trzeba się jakoś wyróżnić, mieć jakieś takie coś, żeby jednak, no bo teraz jest, no dużo osób streamuje, bardzo dużo, coraz więcej, jest to coraz bardziej popularne, no i trzeba mieć jakiś pomysł na siebie tak naprawdę. Albo po prostu wymiatać w jakąś gierkę, tak jak ja. Nie no, <laughs> żartuję.
O.
Coś tam strzelam, ale
<laughs> No to słuchaj, to ja ci poskładałem komputer, to może ty mi pokażesz parę trików, bo wiesz, bo ja benchmarkuję tego koda i jak mnie za każdym razem wchodzę tylko na mapę, ciach i od razu do gułagu. W gułagu jeszcze sobie radzę. Nie wiem, czemu ten gułag jest jakiś prostszy, czy mi się wydaje.
zależy też jaki gułag jest trochę od szczęścia, może szczęście ci dopisuje po prostu.
Może. <laughs>
<laughs> Sorry, ale
To bym obstawiał. Potem wracam na tą mapę i znowu mnie sprzątają.
jeden program i będziesz bardzo dobry.
<laughs> Okej. A jak to jest z peryferiami? Czy masz jakąś swoją ulubioną mysz, klawiaturę? Czy to ma znaczenie w ogóle według Ciebie w graniu?
To technologia idzie do przodu, tak samo jak jest komputer i mamy powiedzmy procesor, karty graficzne idzie do przodu, tak samo wygląda to z klawiaturą, z myszką, jest lepszy czas reakcji, myszki są coraz lżejsze, są wygodniejsze do trzymania w dłoni. Tak samo wygląda to z podkładką, na przykład miałem podkładkę, model, który miał premierę 10 lat temu i wymieniałem co jakiś czas. I teraz wymieniłem na całkiem inny model podkładkę, gdzie jest całkiem inny ślizg, z czasem jakby nie traci tej szybkości podkładka, jak było przy tamtych modelach, więc no są takie detale, że naprawdę warto zwrócić uwagę na wszystko.
Z czasem nie traci prędkości podkładka? To faktycznie tak jest, że...
Jest coś takiego, że na przykład wyciera się, nawet możesz wyprać, wyczyścić, to i tak nie ma już tego ślizgu, co był na przykład. Zależy, z czego jest zrobiona, więc teraz już te najnowsze podkładki są lepsze niż te, co były produkowane 10 lat temu.
I jaką tę podkładkę masz aktualnie?
X-Ray Pad. To jest firma Aqua Control 2.
X-Ray Pad. Aqua Control. A i jaka mysz na tym siedzi?
Logitech G Pro Superlight.
A klawiaturka jaką jeszcze masz, powiedz? Jest ciekawe.
Razer Huntsman V2.
Mówi się, że jeśli się kocha to, co się robi w pracy na przykład, to nie przepracujemy żadnego dnia w życiu. Powiedz mi, czy są takie momenty, kiedy mimo że musisz, to absolutnie nie chce ci się tego Call of Duty odpalać?
Tak, zdarzało się tak właśnie, tym bardziej jak teraz miałem kontrakt, gdzie miałem do wyrobienia godziny. No i co jakiś czas właśnie tak miałem, że po prostu no, nie miałem ochoty w ogóle grać w gry.
I teraz muszę taką malutką przerwę sobie zrobić od grania, żeby to wszystko wróciło. Więc na początku to wszystko fajnie wyglądało, była taka zajawka, w ogóle nie czułem, że pracuję, ale teraz po tych 6-7 latach no już troszkę się to zmieniło jednak.
Czyli są takie momenty faktycznie i to też cenna rada dla Was, że to nie jest tak super kolorowo zawsze, jednak są chwile, kiedy się nie chce, a trzeba usiąść do tego komputera.
Dokładnie tak.
No dobrze, Paweł, ja Cię nie będę tutaj trzymał już. Ja myślę, że z takim nowym komputerem to jest troszkę tak jak z jakimś sprzętem sportowym. Ja pamiętam, jak kupowałem sobie jakieś buty na przykład do kosza nowe, to potem wchodziłem od razu na parkiet i rzucałem 30 punktów w meczu. Także wydaje mi się, że też masz ochotę już zabrać to cacko do siebie do domu i odpalić. I mam nadzieję, że będzie dodatkowa motywacja właśnie na tym komputerze, żeby ruszyć tam na pole walki w Call of Duty. Także fajnie, dzięki, że wpadłeś i wszyscy tutaj słyszeli, że Paweł też obiecał przyjechać jeszcze raz na dodatkowy materiał, gdzie sprawdzimy sobie, czy faktycznie potrzebne są te klatki, te myszy i tak dalej, klawiatury odpowiednie.
Dzięki również.
Także pamiętamy o tym, ty też pamiętaj, będziemy się trzymać za słowo.
Tak, pamiętam.
Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Link do komputera, który dzisiaj składaliśmy, zostawiamy Wam jak zwykle w opisie. Wpadnijcie również na kanał do Leha, ponieważ Paweł zabiera do siebie komputer i będzie go instalował w swoim nowym gaming roomie w jaskini. Czy <laughs> jak nazywasz swój gaming?
Jaskinia, jaskinia gracza.
W jaskini gracza. Także wpadnijcie tam też zobaczyć materiał. No a teraz już dziękujemy Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.
Cześć, cześć.